Warpowego. Nie możemy tam wskoczyć.
Musimy się ruszyć!
Może nie wyraziłem się jasno. To basen szybkiej śmierci.
Wow! Drax, stary, wszystko okej?
Tak.
Okej, to chyba jednak nie jest chłodziwo na pewno.
<laughs> Łaskocze!
Quill, musimy pomówić o twoim dziecku próbującym nas zabić.
Raker coś jej zrobił, to jest jego...
Myślisz, że dotarli do starego sektora górniczego?
Nie! Wielki Unifikator wysłał liktorskie drony do niższych korytarzy. Heretycy zostaliby zdezintegrowani.
Ciumasy! A może, ale jeśli jesteśmy zgubieni, to oni nie mogą nas znaleźć.
Jesteśmy zgubieni.
Jesteśmy zagubieni i zgubieni.
Muszę się tylko połapać. Nigdy nie byłem na takim wielkim statku.
Ufaj swoim instynktom, mały.
Mały? To chyba lepsze od wynaturzenia.
<laughs> Jesteś zabawnym drobiazgiem.
Jak to, czy jesteś nowym Grootem? To jest bez sensu. Jesteś ten sam stary Groot. Ech. Będzie dobrze.
Rocketowi to by się spodobało.
Więc jak je naładujemy?
Trzeba znaleźć coś z kompatybilnym portem zasilania.
Może trzepnę błyskawicą?
Napędza je wiara. Jeśli twoje spluwy nie miotają taką energią, to...
Mamy tu tego śmierciobota. W jego baterii może być jeszcze trochę energii.
Spróbujmy.
Okej. Śpij sobie.
Czujecie to?
Nie.
Wibracje są w tym miejscu inne. Zbliżamy się do krawędzi statku i naszego wyjścia ewakuacyjnego.
Potrafisz to wyczuć?
Halo, wibrysy?